Co, dzisiaj są Andrzejki, wywróżymy.
Nie ma dzisiaj Andrzejek jak coś. To fake.
No dzisiaj Andrzeja, bo dzisiaj Andrzeja, można się, prawda, znietrzeć.
<laughs>
Co za kurwa muzyka w fany moment na początku.
Właśnie tak? Się można znietrzeźwić?
No właśnie tak, no, jak mówi tytuł.
Wow!
Co to kurwa za wariatkowo się odpaliło.
Kolego.
Wszystkiego życzę dobrego, ale zdrowia, szczęścia, pomyślności, ale przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia.
I jeszcze raz pieniędzy.
Panowie, a ja wam też przede wszystkim zdrowia i 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat,
O, jakie wesołe trio.
<laughs>
niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat.
Ale w tym wszystkim najlepsze jest to, że żaden z nich nie nazywa się Andrzej.
Ale co? No właśnie, <laughs> właśnie też miałem tego myśl przez głowę.
Chyba że Andrzej Grabowski, no to może tak.
Niechaj żyją nam.
O nie, a to nie on.
Niech żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat.
Flaszka nie do pitka, kurwa.
Pomyśl,
O, kolejny do kolekcji.
O, panie Edzio!
<laughs>
zagaśnie, nigdy nie
Co to takie dobre humory w tym odcinku.
No i pozytywne wrażenie trzeba robić, tak?
No właśnie.
a kto z nami nie wypije, nie dopiero.
Panowie, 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 panowie. Co prawda moja żona Halinka jest w domu, ale zapraszam do siebie, dobra?
No ładnie, ładnie.
O nie!
Dobre.
Taką imprezkę sobie zrobimy.
Prawda, moja żona Helena też jest w domu, ale to ja zapraszam. Ja zapraszam!
A ja bym chciał do Paździocha, bo nigdy nie widziałem, jak są Paździocha.
Ale ja zapraszam, bo jestem kawaler samotny, a poza tym mam u siebie w domu kapuśniak na świńskim ryju, panie!
Nie, było nieraz pokazane. O, no to chyba do boczka się wybieramy.
Panowie, czy my coś jeszcze robimy?
Jak nie? Jak tak?
Co tam kurwa to rupiecie są?
No!
Telewizor.
Kanister.
Jakieś kable. Mhm.
Wszyscy najebani.
Dobry wieczór Państwu.
<laughs>
No, tarara, tarara, ten tego.
<laughs>
Jest z nami w studio pan,
Zajebisty program oglądałbym taki.
jak mu tam? Jak go się nazywa? Nieważne.
Kurwa, naprawdę, Kiepscy to było wybitne dzieło, kurwa.
To co się w tym naszym kraju dzieje, kurna, jego olej? No i za granicą.
Co się dzieje?
No jak to się dzieje? Nic się nie dzieje w resorcie. I zupa blada.
Ja nie pytam pana! Tylko pana pytam. Bo pan to mi się w ogóle nie podoba. I proszę tak na mnie nie patrzeć głupio. Się.
Panie redaktorze, to jest
Dlaczego to w ogóle jest parodia? Jakiś kurwa Tomasz Lis, czy co to jest?
Chyba tak.
niepoważna publicystyka i dydaktyka. Przez ludzi takich jak pan kolega. Nie ma
Od tego.
<laughs> Bo te, by tutaj.
dofinansowania i niczego nie będzie. W resorcie i w całej Europie.
Ja od razu mówiłem, że pan to mi się nie podoba. No ale wróćmy
Do programu.
do merit. Były wybory i co?
Przepraszam, redaktorze. Troszkę kultury. Bo właśnie przez was, dziennikarzy, zdarzają się
Nierzetelne, nierzetelne,
nierzetelne.
Ja pierdolę.
nierzetelne,
Dobrze powiedziane.
komercyjne mass media to są, o.
Pierdu, pierdu będzie wiosna.
No. Czyli chyba jednak nad nimi Boczek mieszka.
No.
Otwarte.
Oho.
Bardzo przepraszam, pani Halinko, nie widziała pani mojego męża Mariana?
Nie, ale wydaje mi się, że słyszałam, jak śpiewał u góry, u Boczka.
<laughs>
A pani nie widziała mojego męża Ferdka?
No nie, ale wydaje mi się, że również słyszę go na górze.
No tak. Znowu chleją.
Ja pani powiem, to ludzkie pojęcie przechodzi, co się dzisiaj dzieje.
Dzień jak co dzień.
Na ulicy, proszę pani, co drugi chłop zatacza się. W autobusie wszyscy pijaniusieńcy bełkoczą.
A myśli pani, co ja widziałam, jak wracałam z pracy? Zresztą w telewizji też.
Wow.
O!
Jesteś chamie jeden.
Same zasterki techniczne.
No właśnie, wściekli się czy co? Coś się dzieje.
<laughs>
Co?
Co tam się za...
A, Żyga.
Aha.
Ach, już wiem, na śmierć zapomniałam.
Że co?
Jak to co?
Andrzeja dzisiaj.
A bo to dzisiaj Andrzeja.
No to ja też sobie dzisiaj zapomniałam.
To co, co drugi Polak się nazywa Andrzej, a to wychodzi w tamtych czasach?
Nie wiem, co to w ogóle za tradycja, że akurat imieniny Andrzeja są obchodzone tak hucznie, nie?
No właśnie.
Że Andrzejki, o kurwa.
A pan dzisiaj pijany chyba. Andrzejki tylko zapamiętałem, że w szkole się kurwa wróżyło z wosku.
O. No to wróżył z wosku, zobacz.
Ale miałem napięcie.
<laughs>
Męczony.
Pinkami tak paruje, że...
To powróżył.
I bardzo dobrze, kara jakaś musi być. Ja nie rozumiem, jak można tak chlać, jak zwierzę jakieś, no. Ja rozumiem. Kieliszek, dwa, dla towarzystwa, dla humoru.
Kurwa, ale pierwszy raz chyba bakaca, Ferdek.
Ale ty nie, ty oczywiście musisz się dorwać do żłopu i chlać jak jakiś bydlak.
Ale Halincia, przecież wczoraj było Andrzeja, no przecież tradycję trzeba zachowywać.
Wodopój.
To jest rycja, nie tradycja.
No. Tak jak święta się co roku obchodzi, prawda?
Halincia,
No.
No tak.
tak tu siedzę, przepraszam cię.
Bożego Narodzenia, Wielkiej Nocy też.
Halincia, przysięgam ci z ręką na sercu, że ja wódki więcej do ust nie wezmę.
<laughs>
Ja się brzydzę nią i na myśl o wódce to mnie tak brzuch mnie boli w ogóle.
Przemyślenia kacowe.
A idź ty. Masz, żryj.
O, rosołek.
Ale rosołku to może troszkę spożyję.
No, chochlą z gara prosto.
Może
Ojej.
żołądeczek zaskoczy troszeczkę i dam radę przyjąć jakiś kieliszeczek.
Jak telepie.
Oj, oj.
To browarka trzeba sobie dupnąć takiego.
Dobra zupka jest.
Regenerującego.
Panie Janie, Panie Janie, rano wstań,
<laughs> Co to w
<laughs> Co to jest?
rano wstań.
ogóle za...
Woda z cukrem chyba.
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony
No, chyba tak.
<laughs>
biją, bim, bam, bom, bim, bam, bom. <laughs> O, Halincia, słonko ty moje. <laughs>
A coś ty się tak wyelegantował?
To taki elegancki.
Jak to co? No przecież dzisiaj Jana.
Jakiego znowu Jana?
No to jakiego? Świętego Jana Chrzciciela.
No i co z tego?
Serio tak jest?
Jak to Halincia, co tego?
Czekaj.
No najpierw sobie pójdę do
Andrzejki.
Trzeba ochrzcić.
kościoła, a potem zrobię to, co tradycja kazuje, nie?
Andrzejki są 29, czyli 30 listopada imieniny.
A co tradycja nakazuje?
30 też Andrzej, <laughs> haha.
No to wszystko jasne.
Ale nie ma Jana.
No jak to, co nakazuje?
Może 31.
Żeby dzień święty święcić, nie? <laughs> No, pa, Halincia, słoneczko.
O!
Pa, pa.
To są Jana.
<laughs>
Tylko że chyba nie ma 31 listopada. Chuj wie.
Ja się śmieję.
Ej, kurwa, zobacz tę szklankę, stary. Nie ma już takich.
Zajebiste, zajebiste.
Kiedyś u babci zawsze były takie szklanki, że miałeś szklankę taką zwykłą, która była włożona w taki coś.
No, plastikowe to było.
Ja pierdolę, nie, no metalowe było. U mnie
Ale
Przecież ojciec nie
było
plastikowe też.
zna żadnego Izydora ani żadnej Barbórki.
metalowe. A.
No to co za problem? Pozna.
Czemu coś takiego nie robią już? W sumie spoko to było, miałeś kubek od razu i mogłeś to tak w szklankę też do kolki albo
Nie wiem.
Pięknie, żeś wczoraj śpiewał w tym waszym kościele.
jakiegoś drineczka zmienić.
No tak.
I to najgłośniej ze wszystkich.
Halinka, ja od urodzenia mam taki donośny głos.
Wiesz co, nie bądź bezczelny. I w ogóle powiedz mi, co to była za okazja, skoro żaden z was nie ma na imię Jan.
Jak nie ma, jak ma, no Halinka.
No kto?
No jak to? No Boczek ma, na trzecie ma, po bierzmowaniu ma. Arnold Leoncio Jan Boczek ma.
Wiesz co, dosyć. Dosyć! Ja mam tego potąd. I posłuchaj, jeszcze raz jakaś taka okolicznościowa impreza i spotkamy się u adwokata.
Ale ja, Halinka, u adwokata, przecież to jest imieniny, to jest polska tradycja, przecież solenizanta trzeba
No.
No.
uczcić.
Wiesz co? Srycja, a nie tradycja.
Otwarte jest, no.
No i przyszedł.
<laughs>
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Haliny dzisiaj.
100 lat,
Cisza!
100 lat.
Cisza powiedziałam! Nie życzę sobie.
Ale my, pani, życzymy.
Życzymy pani.
Tak jest. Zdrowia życzymy. Jeszcze raz zdrowia. No i zdrowia przede wszystkim, pani Halinciu.
No.
No niby z jakiej to okazji?
Jakże z jakiej okazji? No Halincia, przecież dzisiaj Halinki jest.
No rzeczywiście, na śmierć zapomniałam.
No, ale ja pamiętam, słonko ty moje kochane, wszystkiego
No.
Ale zakrapiane będzie.
najlepszego, zdrowia, Halinko, i urody na co dzień. Wszystkiego dobrego i Halincia, ja tu mam taki prezencik dla ciebie, no.
No.
No, dla ciebie, tak, tak.
Proszę, to siadajcie panowie, no. Uwaga, no, to
No może tutaj o.
Halincia, dużo pieniędzy, zdrowia i urody na co dzień, no.
W kokardkę ubrał butelkę i chuj, prezencik.
Niech i gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy
A dla solenizantki gdzie kieliszek?
No właśnie.
nie zagaśnie, a kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie.
Czaśnie, napijmy się, no.
No to Halinkę piorun trzaśnie.
Jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat,
Niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Przerwa.
Nie.
Najlepszego.
Przerwa.
<laughs> Zarządził.
<laughs>
<laughs> Zarządca.
Niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj
Ale leją, kurwa, prawie cała butla poszła.
nam. Najlepszego, Halinka.
Możyć, możyć, mo długo, długo żyć. Możyć, możyć, mo długo, długo żyć.
Najlepszego, Halincia.
Panie Halinko, zdrowie.
<laughs> Panie Kaliko.
No ale zdrowa będzie. Zdrowie.
O, kwiatuszki w butli.
No co, już nie śpiewają przynajmniej, ani nic.
Jełopie, idźże do łóżka, no. Ferdek! Panie Marianie, koniec imprezy! Koniec! Panie Boczek, do domu, do domu!
Wypadł do domu.
Koniec imprezy! Do domu!
Szczęść Boże, młodej parze, gorzko, gorzko.
Do domu powiedziałam, no!
Ty, czy on nie trzyma kieliszka z wódką, a później tego?
Otwarte!
Kompotu kurwa się
Szklanki?
Dzień dobry, pani Halinko, nie widziała pani przypadkiem?
napił? O!
Tu jest bydle. Marian!
Bydle.
Tu jest bydle.
Ale już!
<laughs>
Zostaw mnie, ja chcę się bawić.
Wstawaj, przecież ty do jutra nie wytrzeźwiejesz!
A po co?
Bo jutro jesteś świadkiem na ślubie Reginy!
A wiesz, gdzie ja mam Reginę?
O!
Chcę się bawić.
Jezus Maria, tragedia.
Co się stało?
Aha.
U mnie jutro w rodzinie impreza.
<laughs>
Złote gody wujka Władka.
Kurde, tak codziennie takie.
No, to świetnie. Zabawicie się państwo.
Złote gody wujka Władka.
O, pani Heleno, niedoczekanie.
<laughs> Jezus Maria.
To co jest? Czemu go tak kurwa spieli?
Nie wiem. Żeby nie pił.
Przywiązany.
On powie tak: Alincia, ale dzisiaj są złote
Barabasz.
Halinka!
gody wujka Władka.
Halinka!
Trzeba obchodzić.
Halinka, co jest?
Słucham?
Co słucham, jak? Słucham, Halinka, no co ty ze jajca ze mnie robisz, czy co? Proszę mnie odwiązać, no. Halinka, przecież dzisiaj są złote gody wujka Władka.
No, mówiłem.
Podaj mnie laczki, bo my się na PKS-a spóźnimy, no.
Nie.
Jak to nie?
Nigdzie nie jedziemy.
Jak to nigdzie nie jedziemy, Halinka?
Aha.
Przecież to jest tradycja, no co ty?
Wiesz co? Ja mam gdzieś taką tradycję. Dosyć szukania okazji do zalewania durnej pały.
Halinka, bardzo cię przepraszam, ale to już naprawdę nie o mnie chodzi, tylko jak ja wujkowi Władkowi w oczy spojrzę, no przecież to jest wstyd i hańba, no.
No.
Ty się o wujka Władka nie martw, on się zaleje w trupa i bez ciebie. A na drugi dzień i tak nie będzie pamiętał, czy ty byłeś, czy nie.
<laughs>
Otwarte.
Wujek Władek.
O kur...
Nie. Co to?
To nie żyje.
Panie Ferdku, przynoszę złą nowinę.
Co się stało?
Stasiek Gorzelak nie żyje.
O.
Pogrzeb o 14:00.
No i kolejne chyba.
Halinka, to ja cię przepraszam, ale w takiej sytuacji, no sama rozumiesz, proszę podaj mi laczki.
W takim obliczu to nie wypada się nie stawić, prawda?
Ani mi się śni.
Jak to nie?
Tak to.
<laughs>
Halinka, ty nie masz sumienia? Zmarłemu ostatniej posługi odmawiasz?
Nigdzie nie pójdziesz, jełopie.
Jak to? Oby ci, Halinka, Bóg odpuścił, bo ludzie ci tego nie odpuszczą.
Trudno.
Panie Boczek, ja już nie wiem, czy ja mam żonę Polkę.
W takim razie, panie Ferdku, będę go musiał pożegnać sam.
Się wystroił pięknie. Wyczesał.
Stasiek Gorzelak nie żyje.
O.
Pan Ferdek w domu?
Tak, ale...
Żadne ale. Chciałem go zaprosić na ślub szwagierki. Trafiła na dzianego Amerykańca.
No to chyba ślub nie będzie.
Zapraszam wszystkich serdecznie na chrzciny.
Co? Kurwa, co to za...
Siostrzeniec się urodził. 400.
Co ile eventów?
Całe święta, no.
No tak, ale wszystko pięknie, ładnie, tylko że pan Ferdek nie może
Cały miesiąc
Chrzciny.
świętować.
eventów.
Co nie może?
Jak nie może?
Zapraszam na chrzciny.
Normalnie uwięziony jest. Żona własna go sznurkiem do fotela przywiązała.
Przyszedł, kurwa.
Jak to? To jest wbrew narodowej tradycji.
Tak jest.
Nie stękaj, nie stękaj. To i tak nie robi na mnie żadnego wrażenia. Też sobie możemy telewizorek pooglądać, co?
To z takim oglądaniem.
Telewizorek.
Właśnie tradycja,
O.
dochowywanie wierności tradycji jest jedynym warunkiem zachowania tożsamości narodowej. Bądźmy dumni, że jesteśmy Polakami i wnieśmy naszą polską tradycję do wspólnoty europejskiej.
No widzisz, Halinka, no ale ksiądz wie, o co się rozchodzi, no.
Ferdek, nie zaczynaj, ja cię bardzo proszę. Czwarte!
O kurwa, to na grubo.
Co to? Złote gody wujka Władka?
<laughs>
A, nie mógł Ferdek do imprezy, to impreza do Ferdka.
No.
Wszystkie kurwa święta.
Wszystkie impreza. Ślub, kurwa, chrzciny, złote gody.
Dziady Amerykanin też jest.
Do jasnej cholery!
Jak to co? Nie przyszedł Ferdek do tradycji, to tradycja przyszła do Ferdka.
Z trumną, kurwa, przyszli.
A no tak, bo jeszcze ten pogrzeb był, zapomniałem o tym, kurwa.
<laughs>
Aż ożył. Ja pierdolę.
Kurwa.